Po burzliwych sesjach na rynkach nastał spokój, czy pokój, jak zwał, tak zwał. Indeksy wstrzymały tę olbrzymią zmienność. Inwestorzy już nie kupują na potęgę z klapkami na oczach akcji, nie sprzedają też ich na potęgę na wyścigi, bo tego doświadczaliśmy w ostatnich kilku, kilkunastu dniach. W zasadzie ta zmienność utrzymywała nam się od początku kwietnia, ale wydaje się, że teraz nadchodzi dla rynków nieco spokojniejszy czas. Donald Trump poinformował, że na trzy miesiące zawiesza, zawiesza cła na kraje, które tych ceł w ramach kontry, ceł odwetowych nie ustalały dla Stanów Zjednoczonych, czyli w zasadzie większa część świata poza Chinami będzie mieć przez te trzy miesiące spokój. Rynki odebrały oczywiście te informacje euforią. W Stanach Zjednoczonych S and P plus dziesięć, Nasdaq plus dwanaście to była jedna z najlepszych sesji w ogóle w historii notowań, mając na uwadze czas, w jakim ten wzrost był zbudowany, no to chyba najlepsza nawet w historii, chyba aż takiego rewolucyjnego ruchu nie obserwowaliśmy, no ale też z drugiej strony jak bardzo wcześniej rynki były wyprzedane. Oczywiście tutaj też duży element tego właśnie spadku stanowiła spora panika inwestorów w zasadzie z całego świata, którzy wyprzedawali na potęgę akcje w U S A. Pamiętamy, Fear and Greed doszedł do poziomu mniej więcej trzech punktów w skali właśnie stupunktowej, a więc byliśmy w obszarze ekstremalnego strachu, no ale z drugiej strony nie ma się co dziwić, bo wiecie o tym doskonale, że cła wprowadzane na cały świat zaburzyłyby działania handlowe, handel zagraniczny właśnie Stanów Zjednoczonych i owszem, byłoby po prostu też ciężko Stanom Zjednoczonym. Stopniowo, po trochu, no mając na uwadze rozmowy z poszczególnymi krajami, to jest do zrobienia i tutaj myślę, że Donald Trump i doradcy są w stanie doprowadzić do lepszych właśnie warunków wymiany handlowej z poszczególnymi gospodarkami, co będzie niewątpliwą korzyścią dla amerykańskiej gospodarki, ale tak z góry wszystko naraz to raczej jest trudne. Oczywiście rynek, inwestorzy zastanawiają się, jaki był w takim razie sens w ogóle wprowadzenia tych ceł na cały świat, po tym, żeby, po to, żeby po chwili z nich zrezygnować. Tutaj pojawiają się spekulacje, że chodziło o to, żeby finansowo też na tym dobrze wyjść. Osoby zaprzyjaźnione mogły wykorzystać insider trading, insider trading i właśnie potwierać pozycje bezpośrednio przed informacją na wzrosty, na których można było naprawdę bardzo dużo zarobić, no a później zamknąć swoje pozycje na szczytach i nawet jeszcze gdzieś tam w drugą stronę te pozycje rozegrać, bo też niemałe spadki później się pojawiły, czyli podczas sesji wczorajszej dziesiątego kwietnia, ale to też wiązało się powoli z pewną powolną realizacją zysków, ale i z tymi systematycznie podnoszonymi cłami na Chiny, bo to jest ten główny teraz przeciwnik, że tak powiem, w polityce handlowej Stanów Zjednoczonych, bo Chiny nie ustępują i ustępować najprawdopodobniej nie będą, więc to jest kwestia tego insider trading, wykorzystania informacji poufnych, no bo tak naprawdę Trump nic specjalnego nie ugrał. Powiem więcej, na antenie międzynarodowej, na arenie międzynarodowej stracił być może sporo zaufania. Nawet są podmioty, które chcą oskarżyć politykę Stanów Zjednoczonych do komisji właśnie zajmującej się handlem międzynarodowym, że te gra w cła i te podwyżki, choćby nawet dla Chin, no po prostu są już poza pewną barierą, czy poza pewnym że tak powiem, no takim naturalnym tokiem myślenia, rozumowania gospodarek i to już trochę chyba tak jak w jakiejś grze komputerowej, wirtualna rzeczywistość tutaj się chyba trochę do tego całego rynku wkrada. Dzisiaj w programie powiem też o cenach paliw i dlaczego one nie spadły, mając na uwadze te mocne spadki ropy Brent, ropy W T I, które na rynkach obserwujemy. Będzie też o spółce, którą namiętnie skupował w ubiegłym roku Warren Buffett, a ta wcale tak dobrze sobie nie radzi, a to też ma pewne połączenie z ludnością latynoską, która to z kolei nie wychodzi już tak często jak wcześniej właśnie do barów, pubów i sprzedaż piwa maleje w Stanach Zjednoczonych. Będzie też wątek kolejny, ważny, który w mojej opinii po nowym tygodniu będzie grany, czyli temat wojny, temat Rosji, temat Ukrainy. Myślę, że po tej burzy związanej z cłami teraz trzeba wrócić no nieco bliżej na wschód Europy i o tych tematach trochę więcej podyskutować, bo jest spora szansa, że teraz Trump tym się właśnie zajmie. Wyświetlam krótki materiał z partnerem głównym, wracam dosłownie za moment i przejdziemy do części właściwej odcinka. Partnerem głównym kanału na YouTubie Marcin Podlacki, Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj oraz grupy facebookowej, która zrzesza już ponad pięć tysięcy inwestorów indywidualnych. Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj G P W z Marcinem Podlackim jest SAXO BANK. Jeżeli chciałbyś spróbować swoich sił na rynkach, inwestować w akcje polskie, zagraniczne w jednym miejscu, do tego waluty, surowce, indeksy oczywiście też zagraniczne, Saxo będzie dla Ciebie świetnym wyborem ze względu na bardzo niskie, konkurencyjne prowizje, oczywiście też brak jakiegokolwiek limitu, jeżeli chodzi o wejście, o rozpoczęcie Twoich inwestycji. W opisie do tego materiału znajdziesz link do założenia konta na platformie. Korzystając z tego linku dodatkowo wesprzesz rozwój kanału. Tymczasem ja zapraszam do oglądania materiału i przypominam o zostawianiu kciuków w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem dla zasięgów. No i witam ponownie. Ja przypominam o promocji od Saxo, którą macie specjalnie właśnie tutaj dla naszej społeczności. dwieście pięćdziesiąt euro dla nowych. Link macie w opisie pod tym materiałem, jeżeli chcecie handlować na bezawaryjnej platformie. No na przykład wykorzystując do tego akcje, indeksy, waluty, krypto, co tylko chcecie, no to jest to dla Was jak najbardziej, myślę, że możliwość. A my już przechodzimy dalej. Patrzymy na indeks WIG dwadzieścia, jesteśmy w trakcie odbicia dwa tysiące pięćset czterdzieści, przypominam, że my przy dwa tysiące pięćset dziesięć mniej więcej zrezygnowaliśmy z tej zielonej strzałki prowzrostowej na indeksie WIG dwadzieścia. Sytuacja się ustabilizowała. Od dołka odrobiliśmy około dziesięć procent spadku w ciągu kilku sesji. Paradoksalnie właśnie ta druga część tego tygodnia naprawdę bardzo dobra dla warszawskiego rynku, ale widzimy, że poziom dwa tysiące sześćset punktów pozostaje niezdobyty. Sprawdziliśmy ten poziom podczas sesji czwartkowej, ale ostatecznie nie udało się go pokonać. No i teraz walczymy o ewentualną kontynuację odbicia i wzrostów. Trzeba być tutaj bardzo czujnym, bardzo uważnym, bo paradoksalnie w mojej opinii teraz nadchodzą czasy, kiedy będą się pojawiać informacje dużo ważniejsze dla Polski niż te dotyczące ceł, bo te dotyczące ceł były oczywiście ważne dla świata, dla światowych gospodarek, dla sytuacji na rynkach, które też oczywiście wpływały na naszą polską giełdę i na ruchy kapitału spekulacyjnego i dużych inwestorów, ale teraz już trzeba będzie spojrzeć na realne, ważne dane właśnie dotyczące rynków. Ale zanim o samej wojnie, to jeszcze tutaj szybkie podsumowanie. Z całym światem przerwa na trzy miesiące, to już było dokładnie komentowane, więc nie będziemy tego tematu powielać. To powinno rynki uspokoić. Temat chiński będzie jeszcze grany, czy grzany, innymi słowy, ale on nie powinien wpływać aż tak bardzo znacząco na rynki w tym negatywnym aspekcie, taka jest moja opinia. Cały czas tutaj upatruję jeszcze jednej dawki paliwa dla rynku właśnie w związku z tym, że Chiny i Stany Zjednoczone po prostu się w jakimś tam wymiarze dogadają i przestaną uprawiać tę dziwną grę właśnie związaną z jakby wzajemnymi podwyżkami ceł, tylko po prostu na jakimś konkretnym progu się tutaj strony spotkają, co również powinno rynki troszeczkę uspokoić, co powinno być kolejnym impulsem do wzrostu, więc to przed nami, to mamy gdzieś tam z tyłu głowy, że jeszcze jeden impuls pozytywny, jeżeli chodzi o cła, w krótkim terminie w mojej opinii powinien nam się przydarzyć, bo te trzy miesiące spokoju raczej myślę, że mamy tutaj wręcz zagwarantowane. Ale wracamy do kwestii wojny i do kwestii właśnie działań bądź pokoju. Wydaje się, że bardziej działań wojennych, bo ostatnia właśnie aktywność strony rosyjskiej wymierzona w kierunku Ukrainy wskazuje na to, że jakby ta agresja może się nie zakończyć w szybkim czasie i właśnie tutaj w najbliższej przyszłości pokój wydaje się być poza zasięgiem, tak mówi Boris Pistorius, szef niemieckiego resortu obrony, co oczywiście jest widoczne na spółkach, które w tym sektorze obrony działają. Nasza Lubawa na naszym rynku właśnie na świetnych poziomach, ale patrząc też na spółki zagraniczne, choćby Rheinmetall, tam też widać dynamiczne odrabianie strat po chwilowych spadkach, które właśnie w ramach też spadków szerokiego rynku i ceł się pojawiły, więc na to też zwracamy uwagę. Oczywiście Ukraina cały czas potrzebuje wsparcia, pomocy, cały czas tutaj sojusznicy są bardzo istotni, bardzo ważni, bo bez tego wsparcia po prostu Ukraina by sobie zbyt dobrze nie poradziła. Teraz temat ropy, o którym już trochę mówiliśmy w ostatnim czasie, bo też nieraz nawet Was pytałem w którymś z porannych programów, pamiętam o to, po ile u Was są ceny i czy jest już poniżej sześciu złotych za, za litr, czy to dziewięćdziesiątki piątki, czy to diesla, mając na uwadze olbrzymie spadki na ropie Brent między innymi. Natomiast okazuje się, że wcale te spadki aż tak bardzo nie poszły właśnie za samym surowcem, bo jak się okazuje, to sam surowiec nie jest aż tak bardzo istotny właśnie. Tutaj widać, że te delikatne spadki się pojawiły, jest taki mały zrąbek tutaj na, na wykresie w samej końcówce tutaj w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, ale to nie jest dużo, to jest jakieś dziesięć piętnaście groszy w dół, natomiast sama ropa spadła zdecydowanie więcej, bo to jest jakieś jeden do dwa procent, a ropa przecież spadała o blisko dwadzieścia procent. Natomiast warto przypomnieć, że z każdego zakupionego litra benzyny bądź oleju napędowego ponad czterdzieści procent trafia w ręce państwa, więc z automatu można powiedzieć, że gdyby do państwa trafiało mniej, no to cena byłaby po prostu po drodze niższa. I na przykład gdyby V A T to było osiem procent nadal, to mogłoby być około pięć złotych za litr, olej napędowy w wysokości pięć dziesięć. Warto też, drodzy widzowie, dodać bardzo ważną sprawę dotyczącą właśnie rynku paliw i to gdzieś tutaj widziałem, że było też rozpisane, to Wam od razu tutaj pokażę. Jest jeszcze jeden plus, który powinien działać właśnie na korzyść cen na stacjach paliw, to jest właśnie to, że światowy handel paliw rozliczany jest w dolarach amerykańskich. Ostatnio indeks dolara radzi sobie dosyć słabo, więc to też powinno wpływać pozytywnie, ale niestety warto pamiętać, że my nie tankujemy przecież wydobywanej ropy, tylko paliwa, gotowe paliwa, które oczywiście w procesie chemicznym powstają i tutaj właśnie koszt surowca samego to jest tylko kilkanaście procent ceny benzyny i ważne są właśnie notowania paliw na światowych giełdach. Galon benzyny w Nowym Jorku wyceniany był na jeden dziewięćdziesiąt pięć dolara, w środę było nieco mniej jeden dziewięćdziesiąt, mniej więcej najmniej od września. Natomiast nie były to ceny właśnie niskie jak na standardy tego, do czego przyzwyczailiśmy się przed rosyjską inwazją na Ukrainę w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pamiętamy, że wtedy po pandemii nawet, czy w trakcie pandemii był taki czas, że i poniżej czwórki tankowaliśmy, tam były takie, były takie momenty, więc to jest ten czynnik, który też sprawia, że po prostu to paliwo trzyma się na dosyć wysokich pułapach. No i tutaj nie ma o czym specjalnie mówić i wydaje się, że powoli dochodzimy do takiego progu, momentu, że przy tych wysokich właśnie taryfach, opłatach, czy tam części kosztów, które zabiera jakby państwo, no już dużo niżej tego paliwa po prostu zbić nie będziemy mogli, no chyba żeby nagle wydarzyło się coś a la wybuch wojny, no to wtedy byśmy pewnie e, myśleli nad tym, co tam może się wydarzyć, na przykład cena nam nie skoczy w drugą stronę, ale jakichś takich szoków raczej nie przewidujemy, które by aż tak bardzo mocno miały wpłynąć na ceny na stacjach paliw i to, co teraz zjechało, to może być jak tak naprawdę maksimum tego, co może się po drodze wydarzyć. Z takich ciekawostek rynkowych my tak wychwalamy Blika, już niektórzy mówią o wejściu Blika na giełdę papierów wartościowych, a tymczasem Blik może być zagrożony. Nestbank wprowadza Visa Plus i tutaj właśnie to jest zdecydowane uproszczenie przekazów pieniężnych. Usługa łączy dane karty z numerem telefonu i pojawia się w Polsce po raz pierwszy, a więc troszeczkę podobny temat, bo wiecie, że te przelewy na telefon, bliki, nie bliki można też wysyłać, można płacić w sklepach, można wypłacać kartę na przykład z bankomatów bez karty właśnie za pomocą blika, mając tylko i wyłącznie urządzenie mobilne przy sobie, żeby odpowiedni kod wygenerować. Natomiast oczywiście jest to rozwiązanie alternatywne, jak alternatywne to też pewnego rodzaju konkurencja. I może się okazać, że część klientów po prostu się przerzuci i ten rynek będzie po troszku zabierany Blikowi, który to przecież jest rozwiązaniem unikatowym w zasadzie na skalę całego świata. Wspomniałem też we wstępie, że zagają do tematu spółki, w którą inwestował w końcówce dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Warren Buffett. Chodzi o Constellation Brands, producenta piwa Corona. I tutaj Trump troszeczkę wystraszył społeczność latynoską w kontekście właśnie polityki imigracyjnej.
I to wpłynęło właśnie między innymi na to, że ludność zaczęła unikać spotkań towarzyskich i publicznych miejsc z obawą przed deportacją, co ciekawe, czyli tylko gdzieś tam siedzą w tych swoich domach czy, czy, czy mieszkaniach, gdzie po prostu wszędzie wcześniej przebywali. I to sprawiło, że jakby to spożycie piwa maleje. Jest to jedno z bardziej popularnych piw przecież w Stanach też Zjednoczonych, co może się oczywiście odbić na wynikach finansowych tego podmiotu. Jeżeli patrzymy jeszcze na rynki, tak jak wspomniałem, sytuacja się bardzo mocno uspokoiła w Stanach Zjednoczonych. No, w tej chwili akurat pięć sześć dziesiątych na minusie jesteśmy, ale to są rejony od dołków oddalone jakieś siedem procent mniej więcej. Czyli te emocje poniekąd zostały wycenione. No i czekamy oczywiście na rozwój wydarzeń. Mieliśmy wczoraj świetne dane o inflacji C P I dwa przecinek cztery wobec konsensusu na poziomie dwa przecinek sześć, co powinno być wręcz jednoznaczną informacją w przyszłości dla Jeroma Powella, skutkującą szybką, rychłą obniżką stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych, co powinno być bardzo dobrą informacją dla rynków, a tymczasem no, rynki wcale tego jakoś specjalnie dobrze nie przyjęły, bo przecież wczoraj mieliśmy sesję z kilkuprocentowym spadkiem w U S A. Czasem się mówi, no dobrze, to nie ta pierwsza sesja, tylko kolejna jest wyznacznikiem. No jak na razie ta sesja piątkowa, mamy prawie szesnastą trzydzieści, nie przynosi jakichś rewelacyjnych ruchów i nic specjalnego tutaj się takiego nie dzieje, co mogłoby wskazywać właśnie na to, że Stany Zjednoczone wrócą do, do wzrostów i kolejna fala wzrostów będzie tutaj też realizowana. Oczywiście to wszystko przed nami. Bardzo wysoko złoto, złoto na historycznych szczytach. Inwestorzy cały czas to złoto wybierają, widząc tę światową niepewność. Zakupy na potęgę trzy tysiące dwieście dwadzieścia sześć dolarów w tej chwili. Jak spojrzymy sobie na złoto, no to jesteśmy na A T H. Dzisiaj podczas sesji trzy tysiące dwieście czterdzieści cztery dolary za, za uncję i to jest nowy historyczny szczyt notowań na tym szlachetnym kruszcu. Mocne też bitcoiny, no i słabnie dolar, dolar w okolicach trzy przecinek siedemdziesiąt osiem, ale za to bardzo mocny jest euro, które pokonuje poziom cztery trzydzieści. W okolicach cztery trzy mamy bardzo silny opór. Na uwagę zasługuje fakt, że euro-dolar pokonał wieloletni opór ważny w okolicach jeden dwanaście, dzisiaj jeden sześć na plusie, co jest oczywiście informacją w teorii dobrą dla rynków europejskich, niekoniecznie dobrą dla Stanów Zjednoczonych i niekoniecznie dobrą w kontekście siły dolara, no ale oczywiście pytanie, czy to nie będzie efekt tylko i wyłącznie przejściowy, to będziemy oczywiście obserwować i analizować. Ja Wam, drodzy widzowie, przypominam, żeby klikać kciuki w górę, subskrypcję, właśnie widać teraz na żywo kolejna wpadła, przypominam o Saxo jako partnerze głównym tego naszego kanału. No i powoli będziemy tutaj ten tydzień kończyć. Dzisiaj taki nieco krótszy materiał, ale chciałem, żebyście właśnie też wiedzieli, jaki jest mój punkt widzenia, czyli właśnie kwestia tego, że spodziewam się uspokojenia na rynkach i teraz uważam, że większy nacisk trzeba będzie kłaść na obserwację sytuacji geopolitycznej, sytuacji wojennej na, na wschodzie, bo to powinien być taki temat bazowy, temat bieżący, numer jeden od nowego tygodnia, może już nawet w weekend coś tam się wydarzy, zbliża się ten dwudziesty dzień kwietnia i to też może decydować o napływie bądź odpływie kapitału zagranicznego z naszego polskiego rynku. Ja przypominam, że w sobotę odcinek z przeglądem spółek z giełdy papierów wartościowych, w niedzielę wieczorem pewnie o dwudziestej program na żywo, także klikajcie kciuki, subskrypcję, żeby być na bieżąco, a ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia i cześć!